Krzysztof Koziorowicz nie odejdzie jednak ze szczecińskiego klubu, bo będzie w nim pełnił inną funkcję. Bilans, jaki osiągnął z Wilkami Morskimi jako trener w 15 meczach, to 4 zwycięstwa i 11 przegranych. Ze swoim dotychczasowym zespołem doznał porażki także w Zielonej Górze. W Szczecinie mają jednak apetyty na znacznie więcej, a w rundzie rewanżowej, w której Beniaminek będzie miał przewagę meczów u siebie, za cel minimum postawiono awans do fazy play-off. Ma w tym pomóc dobrze znany w Winnym Grodzie Serb. Michajlo Uvalin to osoba, której szczególnie nie trzeba przedstawiać, ale przypomnijmy, że pracował w Polsce już w dwóch klubach. Najpierw w Polpaku Świecie w sezonie 2007-2008, a tak naprawdę Polska usłyszała o nim dopiero gdy zdobywał medale ze Stelmetem Zielona Góra. W 3 sezony zgarnął 3 krążki, każdy z innego kruszcu. Największym osiągnięciem w kraju był złoty, wywalczony w 2013 roku. Uvalin po mistrzowski tytuł sięgnął także w Belgii z drużyną Telenetu Ostenda. To nie jedyne zmiany w klubie ze stolicy zachodniopomorskiego. Lokalna prasa spekuluje na temat odejścia Majka Rosario i przyjścia dwóch nowych graczy. W najbliższą niedzielę Wilki Morskie już pod wodzą Michajlo Uvalina zagrają u siebie ze Śląskiem Wrocław.